Hej wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z wielkim haulem z iherb.com. Mam tutaj dwie paczki. Jedną zamówiłam zaraz po moim przylocie do Los Angeles, a druga właśnie praktycznie do mnie przyszła. Tak więc może zacznę od tej tutaj pierwszej, mniejszej. Przepraszam, jeśli będą jakieś odgłosy, ale no jak gdyby, wiecie, ciężko, ciężko nad tym zapanować, <laughs> ale będę się starała, żeby nie szeleścić, więc okej, nie będę przedłużała. Zaczynam od pierwszego tutaj produktu, który Wam pokazuję i pokazywałam Wam również w ulubieńcach kwietnia. Dam Wam linka na dole i więcej właśnie o tym produkcie mówiłam. Jest to pasta do zębów z firmy Now Solutions Xyli White. Mogę polecić. Następnie mam krem do rąk z firmy Andalou, Andalou Naturals. I ten krem poleciła mi Madzia, którą pozdrawiam serdecznie. Muszę przyznać, że bardzo przypadł mi do gustu, też właśnie już go używam i bardzo, bardzo lubię. Te kremy w ogóle są oczywiście naturalne, są bezglutenowe, są nietestowane na zwierzętach i skład jest rewelacyjny, rewelacyjny. Po prostu nie mam do czego się przyczepić. Formuła jest bardzo treściwa, bardzo przyjemnie się ogólnie używa tego kremu. O, może tutaj widzicie. I ma przyjemny zapach, więc żadnych minusów. Zapłaciłam chyba za niego, właśnie było w promocji, około 3-4 dolarów, więc cena nie jest jakaś super wysoka akurat w promocji, bo chyba taka regularna cena jest nieco wyższa, ale on przez cały czas, jak nie ta wersja mandarynkowa, no to jakieś inne zapachowe są zazwyczaj w promocji, więc warto polować, dam Wam linki na dole, ale super, organiczny, naturalny, fair trade, nietestowany na zwierzętach, z super składem, <laughs> super ogólnie. Następnie zakupiłam znów sobie moje ulubione pomadki do ust z Sierra Bees i akurat taki trójpak, nie wiem, za dolara, za 2 dolary. Ja bym nawet 5-10 dolarów zapłaciła, ponieważ są to najlepsze pomadki do ust, jakie w życiu używałam, są naturalne, nietestowane na zwierzętach, działają rewelacyjnie, pachną przepięknie i są tanie, więc ideał kolejny. Następnie mam tutaj enzymy, akurat właśnie w takiej formie. Kupiłam sobie dwa opakowania, ponieważ było taniej, jeśli kupuje się więcej opakowań, więc mam tutaj dwa opakowania i ogólnie enzymy ułatwiają trawienie, w szczególności właśnie jeśli no, w waszej diecie są nie same warzywa, nie same owoce, tylko też jakieś przetworzone produkty, no to wtedy brakuje tych enzymów i żeby wszystko było w porządku, żeby się składniki odżywcze lepiej wchłaniały, żeby trawienie było w porządku, to warto właśnie brać enzymy. I te właśnie sobie kupiłam i będę testować, więc dam Wam znać później, jednak zdecydowanie mogę polecić, ponieważ czytałam sporo na ten temat i wszyscy byli zachwyceni działaniem właśnie takich enzymów.
Następnie kupiłam sobie wyciąg z ostropestu plamistego, który wspomaga pracę wątroby. Ja właśnie zauważyłam wcześniej, jak spożywałam dosyć dużo orzechów niestety i zauważyłam, że moja wątroba nie za bardzo sobie z tym radzi, więc postanowiłam właśnie nieco ją tutaj ułatwić jej pracę. I ostatni tutaj produkt akurat z tej mniejszej paczki. Jest to herbatka organiczna, zielona herbata z brzoskwinią, moją kochaną. Ja uwielbiam wszystkie herbaty z brzoskwinią, to są po prostu moje ulubione herbaty i ta jest też, ja już wcześniej ją piłam i była bardzo, bardzo, bardzo dobra. I znów sobie zamówiłam, ona kosztuje około 3 dolary, tutaj jest 25 saszetek, jest rewelacyjna, jest też w ogóle organiczna. No, smakuje rewelacyjnie przede wszystkim, więc mogę Wam polecić. I dodatkowo jeszcze dali mi taki gratis w postaci właśnie takich łyżeczek do odmierzania, więc taki gratisik. I okej, przechodzę do kolejnej paczki, większej paczki. Tak, mam tutaj wiórki kokosowe, organiczne. Ona kosztowała tutaj z 300 gram, niecałe 300 gram, za chyba też, nie wiem, niecałe 3 dolary, więc były bardzo tanie. Oczywiście nie GMO i ogólnie no takie no wiórki. Jednak ja wcześniej kupowałam w Polsce takie zwykłe wiórki i one miały bardzo taki nieprzyjemny chemiczny smak. Ja tego strasznie nie lubię. A te są właśnie takie naturalne, bardziej przynajmniej. Nie zawierają żadnych tutaj konserwantów, więc mogę Wam polecić. I kupiłam sobie kelp, czyli takie jak gdyby... Nie wiem, czy tutaj będziecie widzieć. Podlinkuję wszystko na dole, jeśli będziecie chcieli posprawdzać, jak to wygląda z bliska. No i słyszałam, że to jest bardzo, bardzo zdrowe. Tak więc kupiłam, ponieważ nie było jakieś drogie, więc sobie spróbuję i zobaczymy. Tak to wygląda. Też około 3 dolarów. Surowe oczywiście, bardzo zdrowe podobno. Następnie mam sproszkowane masło orzechowe. No i jako, że mam słabość do masła orzechowego, a w takiej formie nieprzetworzonej, <laughs> niesproszkowanej było dla mnie trochę za ciężkie, to postanowiłam, że właśnie sobie kupię i spróbuję tak w takiej formie. Do tego tutaj jest jeszcze wymieszane to organiczne oczywiście masło orzechowe. 90% mniej tłuszczu, bo jak wiadomo jest sproszkowane, więc nie ma tego tłuszczu. I dodatkowo jest tu także no kakao, po prostu jeszcze zmieszane z kakałem i myślę, że będę próbowała do tego dodawać sobie do koktajli, do szejków. Zobaczymy, jak to będzie smakować. Tak więc to. Dla łasuchów, którzy lubią, w ogóle też chciałam to dodawać też do takich kuleczek, takich trufli. Będę po prostu sobie obtaczała je właśnie w tym proszku. Tak więc zobaczymy, jak u mnie się to sprawdzi. Następnie kupiłam też curry bezcukrowe, bez soli, bez... Bo To, co zauważyłam, to te niektóre curry, takie przyprawy dostępne właśnie w sklepach, no dodają do tego pełno chemii, do tego jeszcze sól, do tego cukier i w ogóle wszystko. A tutaj akurat było właśnie bez soli, bez cukru, bez takich innych dodatków. Same przyprawy, same zdrowe przyprawy. W ogóle bardzo lubię tą markę, jeśli chodzi o przyprawy, to zdecydowanie jest jedna z lepszych. Szklane opakowanie, dobra cena, mogę Wam polecić. Następnie mam tutaj siemię lniane złociste, też właśnie sobie kupiłam, nie tylko do jedzenia, nie tylko jest bardzo zdrowe, ale też bardzo dobre na skórę, na włosy w szczególności, tego mi strasznie brakowało do włosów. Ach, więc się cieszę, będę próbowała, będę robiła sobie właśnie żel z tego. Następnie sól himalajska, moja ukochana sól himalajska. Bardzo, bardzo lubię, jest bardzo zdrowa, ma chyba 70 lub 80 minerałów potrzebnych nam do życia, więc zamiast takiej chlorku sodu, zamiast takiej przetworzonej, rafinowanej soli kuchennej trzeba właśnie taką sól, no albo morską, no albo jeszcze lepiej właśnie himalajską. Kupiłam sobie także drożdże nieaktywne, płatki drożdżowe właściwie, w takiej formie, tutaj one są fortyfikowane witaminami B i naprawdę z tego co widzę to jest to dobre, bardzo dobre, ponieważ ja też kupowałam płatki drożdżowe nierafinowane, ale tam nie było żadnej informacji, czy one są fortyfikowane właśnie witaminą B, więc pewnie nie. A jak wiadomo, no zazwyczaj są fortyfikowane, jednak nie wiadomo w jakiej ilości są te witaminy, więc tutaj mam wszystko wypisane, w jakiej ilości to najlepiej przyjmować codziennie i jaką dawkę minerałów i pierwiastków sobie dostarczymy. Tak więc super, bardzo się cieszę. To też nie było jakoś specjalnie drogie. To jest ogromne opakowanie, jak widzicie, nie wiem, kiedy to zużyję. Kupiłam także 4 opakowania. Nie będę Wam tego wyjmowała, ale no 4 opakowania, ponieważ była akurat promocja i jak się kupiło właśnie więcej, chyba od 2, to było jeszcze taniej, więc kupiłam sobie i chyba zaoszczędziłam, nie wiem, 6-7 dolarów, więc kupiłam sobie właśnie rodzynki organiczne, bez siarki, bez po prostu żadnych dziwnych chemicznych dodatków, po prostu naturalne, suszone w słońcu rodzynki organiczne i są tak zapakowane, chciałam Wam pokazać, to zaraz Wam pokażę, jak wyglądają. Przepięknie. I będę sobie dodawała po prostu na śniadanie. Będę jadła. Do na przykład acai bowl, czy tam do wszystkiego. Rodzynki są rewelacyjne. Ja kocham rodzynki, więc mogę Wam polecić. Też były w miarę tanie, więc właściwie no bardzo tanie chyba z tego co pamiętam. Następnie kupiłam sobie kilka żeli aloesowych, ponieważ ja uwielbiam. Ogólnie to jest najlepsza marka. Jeśli chodzi o żele aloesowe, All Terrain, najlepszy skład, najlepiej działający żel aloesowy, jaki w życiu stosowałam i niestety on jest ciągle wykupiony, więc jak ja tylko widzę, że jest znów dostępny na iHerb, to po prostu kupię sobie kilka. Mogę Wam polecić, to jest cudeńko. Cudeńko nie tylko na skórę twarzy, ale także na wzrost, porost brwi, <laughs> rzęs, Więc rewelacja, rewelacja. Tutaj, o, mam jeszcze więcej. <laughs> Okej. Następnie kupiłam taki, to nie dla mnie, ale znajomemu bardzo zależało, ponieważ no tutaj w Stanach nie ma dobrego miodu, tak więc kupiłam surowy, którego nie mogę wyjąć, ale podobno, ale ogólnie wygląda tak jak polski normalny miód niepasteryzowany, więc mam nadzieję, że też będzie dobry. Kosztowało to około 10 dolarów, więc nie jakiś super tanie, jednak no to jest najlepsze z tych wszystkich miodów tutaj amerykańskich, bo one są zazwyczaj te dostępne w sklepie, wszystkie dostępne w sklepach tutaj, w supermarketach, one są okropnie przetworzone, mają zupełnie inny smak i są po prostu tragiczne. To nie jest dla mnie, jestem na diecie wegańskiej, ale dla znajomego, więc tak. Kupiłam także taki sos, to jest kokosowy sos. Co prawda on to jest taki sos, odpowiednik sosu sojowego. On właśnie no, nie jest na bazie soi, więc osoby, które nie jedzą soi, to będzie po prostu dla nich idealny odpowiednik. No, smakuje właśnie idealnie do takich dań, gdzie dodajemy sos sojowy, to zamiast sosu sojowego dodajemy to bezglutenowe, bezsojowe, organiczne, wegańskie. Dlatego nie było drogie, chyba, nie wiem, kilka dolarów. Same dobre opinie, więc będziemy testować i zobaczymy, jak to smakuje. Mam nadzieję, że dobrze. I słuchajcie, to by było na tyle. Mój ogromny haul, ogromna paka. Ja po prostu kocham iHerb i <laughs> jakby miał być, tylko jeden sklep miałby istnieć, to mi wystarczy iHerb, po prostu. Kosmetyki, jedzenie, produkty do domu, no wszystko tam jest, wszystko. Tak więc <laughs> ogólnie uwielbiam ten sklep. Tak, pokazałam Wam moje tutaj zakupy. W ogóle dajcie mi znać, co Wam się najbardziej podobało. Czy właśnie jedzenie, czy może kosmetyki bardziej, co wolicie. I tak, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, pa pa!